Siema widzowie, jest właśnie sukces. Udało się podłączyć, w zasadzie rozwiązać problem z podświetleniem. Podświetlenie bardzo fajnie daje radę, jak widzicie, elegancko podświeca w kolorach tęczy. A co było negatywnego, co było źle? Tutaj był taki kabelek pod SATA, trzeba było podłączyć pod SATę od właśnie tego tutaj gniazdka. Podłączyłem i okazuje się, że działa. Gdzieś mi to jakiś czas no, umknęło ten kabelek SATA i zastanawiałem się, dlaczego te wiatraczki, wentylatorki nie działają. A teraz zobaczcie, jak to się pięknie, ładnie mieni. No po prostu elegancko, jestem zadowolony. Udało się rozwiązać problem. Ostatecznie zgodnie z aplikacją od Asus ROG Polychrome Sync ustawiłem sobie. Tak mam myszkę na niebiesko, tak też obudowę mam na niebiesko, więc jest git, jest elegancko. Fajnie to wygląda i nawet to ładnie wygląda w środku.